Dzień dobry, ja jestem Nervarien, a to jest trzeci odcinek a Nervarien and Friends i gramy w Dotę z Przemkiem. Jak się ktoś, jak jest ktoś mądry, to pewnie się domyśli, że wszystkie trzy odcinki z rzędu były nagrywane, no i tak też właśnie się działo i, i nie przedłużając, um, bo już wstęp słyszeliście w poprzednich dwóch odcinkach, zabieramy się za granie. Tylko pewnie jest teraz za głośno, więc muszę przyciszyć mikrofon. Pam, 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 pam. O, nie jest za głośno. Okej. Mam nadzieję, że się to nie zmieni. Dobra, miejmy nadzieję, że się nie zmieni. Um, także, okej, koniec mojego wywodu i wracam do Przemka. Dobra, jestem.
No i znowu jakieś bonusy mają.
Nie wiem, o co tu chodzi. Zyskiwanie punktów bojowych.
To może my dostajemy, może wszyscy dostajemy jakiś bonus za tych dwóch typów. Nie wiem.
Może.
Mam Dooma, Enchantress i Phantom Lancer.
Phantom Lancer jest mega silny. Kary, Doom też jest całkiem fajny. Tego trzeciego jakiego masz?
A Enchant, Enchanter.
Enchantress, Jungler, całkiem, całkiem ciekawe. Nukera mam jakiegoś? Nuker supporta? Supporta. Durable Carry Disabler. Nie znam tego Wrath Kinga. Zagram sobie Wengę. Stun. Fajny ma ultita Wengę. Że zamienia się miejscami z gościem. Fajne, fajne.
Phantom Edge.
I daje stuna na półtorej sekundy około.
I spróbujemy ten carry jeszcze raz zagrać. No widzę, że tutaj wszyscy ci carry mają takie umiejętności właśnie bez skilli jakoś tak za bardzo.
No.
Że nie mają skilli z dipsami.
Kurde, jak tak ten, jak tam patrzysz, to nie poznaję tych wszystkich postaci. Zazwyczaj wiesz, powinniśmy yy, powinniśmy dobierać pod drużynę, ale ja na przykład nie wiem.
No, no wiem, wiem, wiem. Ale tutaj to tak średnio mam.
No myślę, że na tym poziomie jeszcze zbytnio ludzie nie, nie zwracają uwagi.
Standard Phantom Lancer Line, o elegancko.
Dobra, chodź na topa.
Biegnę.
Kim grasz? Phantom Lancerem?
No.
Dobra. Łączymy sobie jakiś gajdzik.
O, Q, nigga.
Vengeful Spirit po francusku, nie dzięki. Dobra, to może być fajne. Stun oczywiście pierwszy, no to by miało sens.
What the fuck, rzucam w gościa spearem i się pojawiam koło niego?
Nie, to jest klon, to jest właśnie to, co zrobiłem w poprzedniej grze, że
To jest damage.
że rzucasz pocisk i pojawia się twój klon, który bije tego przeciwnika.
Aha, Phantom Spawn, dobra, dobra.
No.
A na W masz chyba znikanie, z tego co pamiętam. No i jeszcze się tworzy klonik, który też bije cały czas. Na E masz... Aha, że szansa ileś tam procent na stworzenie właśnie jakiejś iluzji. Na ulti masz...
Porąbane.
Aha, że masz jeszcze zwiększone szanse na te wszystkie skille.
I co, jak mam tą runę z klonami i włączę doppelganger, doppelwalka, czyli to, że robię klony, to tamte klony się też klonują?
A nie jestem pewny, ale ogólnie będziesz miał, wiesz, jak kogoś tak obtoczysz, no to masz dziesięć klonów.
<laughs> Grubo.
No, <laughs> strasznie dobre to jest. Śmie- o, what the fuck, szybko?
Już. Na dole.
Axe jest fajny, o, Mirana też jest fajny. Fajne postacie z jedynki. Alchemist, Alchemist jest też ciekawą postacią. Taki farmer. Jaki to ma zasięg? No, taki, taki sobie. Ursa. Ursa jest też kary, tylko że jego się gra w, w dżungli raczej.
Trzymane.
Tak co pamiętam. Ty powinieneś C S zbierać, no, ja jestem supportem. Mam stun jak coś, także mm, ile, ile ten, za ile uderzasz tego, z tego swojego?
Harasuję. sto damage.
sto. A ja też mam sto, także jak on będzie miał dwieście pięćdziesiąt, to by można go zabić, nie? Postaram się go poharasować jeszcze. Jak coś, ty dajesz kół, ja daję kół i go zabijamy. A, się trochę leczy. O, tak, jak tam mordują na tym bocie, wow. Aj, ruskie, ruskie.
What? Ta animacja autoataku to tak.
Możesz kurdać?
O? O?
Mamy go. Super.
Nice.
Uleczę się.
Już na spree.
O, to jest to. W ogóle ten Ursa ma ten a, umiejętność, że...
Laga mam.
Też mam laga.
Muszę przyjść.
A już jest okej? Ty?
O, dobra.
Dobra. Ma tą umiejętność właśnie co ten, że Pepek ostatnio właśnie zrobił tego. Tego Roshana znowu mam laga też?
No.
Co jest? Co ta Dota?
Drop hack.
Czyżby to drugi E U West?
No chyba.
O, wywaliło mnie.
No. Disconnected timeout. Bez jaj.
Ale bez sens. Dajcie grać.
You will receive an abandon, your teammates will play. To jest jeszcze moja wina, tak? <laughs> No, wywaliło cię z gry. Dostaniesz karę, jak wyjdziesz i tak dalej.
No, bez kitu.
Uprzedzamy.
Oj, data, data, co jest z tobą i tak? Nie wiem, to jak nie będzie ten, nie będzie śmigać, no to C S chyba zagramy, co?
No, no, no.
O, jestem w grze, ty?
Też wróciłem.
Dobra, to gramy.
Jestem w bazie nawet. No.
Też, no najwyraźniej, wiesz, jest wracanie do bazy.
Dobra.
O, on tutaj co innego budował. Niech będzie. Co ja mogę z tego zrobić? Nie wiem, co mogę zrobić. Znaczy, nie wiem, co powinienem zrobić z tego. H P, mana. Chyba H P. Myślę, że to by było chyba najsensowniejsze robić H P, regen. Czemu Mirana idzie na topa? Coś tu, gość.
Od nas? Czemu?
No, od nas, nie wiem czemu. No, może stwierdził, że aż tak na tym. Na topie, znaczy na bocie łatwo.
Fuck you!
Zabiłeś?
Elegancko. O.
Brawo. A, tam ktoś u nich wyszedł.
O. Jest na topie jakiś...
A, to jest Furion. Fajna postać. Ma na tym. Na Kuma, że otacza, daje stuna. I ściąga marmur.
Nie mam many.
A, <laughs> to trochę za późno. <laughs> Ma, że otacza mm, przeciwnika drzewami. Całkiem fajna sprawa. Jak masz tango, to możesz je zjeść.
No wiem, wiem.
Żebyś pamiętał. Na W ma... O, to jest O P strasznie. Ma teleport?
Aha, o, no że tak.
No, ma teleport taki jak Twisted Fate na całą mapę. Wszędzie. Co dwadzieścia sekund.
Gru.
<laughs> Rozumiesz to? <laughs> Mocne. I...
Dobra, można zabić coś zaraz.
Ja mogę stunować. Stunuję. Dawaj, dawaj.
O.
No, zrobiłem.
Dobra.
I na E ma... Przyzwanie drzewców.
Nie mam many. Znowu.
To jest drzewce tutaj, jak widzisz.
No.
To przyzywa je. Jak się gra w dżungli, to się to maksuje właśnie. Troszkę grałem tym. Nie mam many, kurczę. A za będę miał. Ile masz mocy na kół? Ja mam coś... O, to są te drzewa. Ja mam coś...
Dobra, mam ma...
Masz?
Mam manę na kuj, mam dwieście damage'a.
Dobra, to zabijemy go na bursta.
Nie. Fuck, miskliknąłem.
O, coś ty zrobił, lol.
No, miskliknąłem.
<laughs> To był darmowy kill.
Trafiłem w creepa zamiast niego.
Darmowy kill.
G G.
G G nore.
Chyba weźmiemy.
Albo i nie weźmiemy. A, no to bije najbliższy cel po prostu.
Myślisz?
No, na pewno tak jest, bo wcześniej testowałem to też na botach i się patrzyłem.
Nie wiem.
Trzy pier... Biło pierwsze trzy creepy, a później dopiero to, jak ja byłem pomiędzy creepami, nie, to dopiero mnie zaczął bić.
O.
Uuu, patrz, jak jesteś uwięziony.
No. A, chciałem zjeść już.
Ale...
Dobra, ten turet byśmy wzięli.
Padł.
O, zabili go.
Mówisz?
O.
Dobra.
Oj. O, chyba jestem martwy, co? Kurde.
No, jest ta turecka.
A, nie, haha. Lul.
Patrz teraz to. Szybkie cofnięcie się. O, wziął tą wieżę.
No. Um.
Co robi moje ulti? Od kopa się pojawia klon?
Aha, chyba jednak trzeba było wziąć to. Hmm, kupiłem zły item.
Ten klon jest na stałe od kopa?
Nie, ileś tam sekund.
Ale ja nie użyłem tego ulti, on się pojawił sam, po prostu jak wziąłem.
No bo masz ten.
Czy to jest...
No twój skill E przeczytaj.
Aha. Że tam mam szansę, jak na creepach to działa?
Szans. No, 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 no. Dokładnie.
O.
Hmm, sprzedam to. Okej. Mm. Buty by się przydały. Nie mam tyle pieniędzy. Czemu nie mam kuriera? A nie mam kuriera.
Ja mam chyba.
Dobra. Mm, kupuję tego latającego.
No.
Co mi to daje? Przedmiocik. Pancerz, regenerację many daje. Okej. W końcu ja supportuję.
Dobra, cofam się.
W ogóle podoba mi się w tej grze, że nie ma... Znaczy, że supporci są... Nie są tacy właśnie jak w LoLu, tylko daje ci ktoś stuna za dwie, dwie stówki na dwie sekundy mocne.
No. <laughs>
Albo właśnie tamta linia, na którą ty grałeś, ten, ta poprzedniej, to też jest support.
Mhm. No, no fajny, fajny support.
Nuker support po prostu. Tak samo jest też Lion, który ma stuna, ma hexa i ulti podobne do tej linii też, taki piorun właśnie. I combo ci może zrobić na, za tysiąc spokojnie. Jeśli też ostatnio grałem tym Lionem i na, najlepsze staty kręciłem, a miałem, wiesz, tam itemki pod tego. Pod supporta totalnie. Tylko że, wiesz, w lejcie już musiałem po prostu pilować tylko.
No.
Że w early ty sobie karujesz, fajnie, fajnie zabijasz, ale no w lejcie to ty, wiesz, masz zadanie heksować i pomagać twoim carry, to się już zmienia w lejcie. Tak samo ja później będę dawał tylko stuny i będę fajne, będę ulti musiał dobre grać. Bo ja jako support powinienem denyować te creepy, tak mi się wydaje. To miało sens mi przeszkadzać ogólnie przeciwnikowi. Mam stunę jak coś. Za dwieście pięćdziesiąt.
No, wszystko.
Mogę uderzyć ty?
Co robi moje ulti? Ja mam damage'a na Q dwieście pięćdziesiąt. Też.
O, sorry. Zwiększa ci szansę na ten. Na...
Duplikacji iluzji. I oddaję ci jeszcze Magic Resist. No, fajne. Pasywka ogólnie.
Magic Resistance, Illusion Duplication. No. No, teraz to można last hitować z takim attack speedem.
Zastanawiam się, jaki procent to było ulti Furiona. Jaki procent H B muszę mieć miniony, żeby można je zdenajować?
No to pół już nawet.
Jak myślisz? Tak?
No to szybko je można bić.
Zaraz zobaczę.
Sprawdź coś zaraz.
No. No, połowa chyba. Może rację. Ewentualnie może czterdzieści procent, nie jestem pewny. Na turetę chyba nie możesz się sklonować. Te klony możesz też, wiesz, kierować nimi.
No, zniknął. No i patrz, teraz mnie zacznie bić.
No to... A no, mnie zaczął bić, no widzisz?
Ciebie. Może się zdążyłem... Nie no, może zdążyłem wybiec za ten. No, chociaż przed tobą też był creep.
Kurczę, jaki to... Mhm. Oj, ta, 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 ta. Trochę stąpik, co? No, ale cztery na pięć gramy.
No, jeden u nich nie gra. No.
No. I dlatego... dwanaście, cztery. Czekaj. Kto u nich zrobił Kto u nich zrobił cztery fragi?
No, wiesz, teraz mnie bije.
Bo ja widzę tylko jeden frag u nich. Czemu jest dwanaście cztery u góry? Możesz, możesz mi to wyjaśnić?
To może ktoś się u nas zabił? Nie no, nie wiem, jak to się nalicza to.
Aha, chyba że od turetów popadaliśmy? Albo w dżungli, nie wiem.
What the fuck, dlaczego mnie to znowu bije?
No teraz ja zrobiłem cholercie. O, na następnym go zabijamy, na następnym. Jeśli tylko podejdzie, to jest martwy. O, sorry. Chyba, że mogę dać ulti i on będzie w miejscu, gdy, gdzie ja daję ulti, wiesz? Tylko nie ma.
To robi moje W jeszcze raz? Aha, to jest jakiś klony.
Czekaj. Patrz, boom. Mamy go. <laughs>
Grubo.
Ulti Węgiel O P.
Urgot.
No, o, no, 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 dokładnie. Tylko taki instant.
No.
<laughs> Nie ma czasu nawet na ten, na jakikolwiek.
Dobra, obczaj se W. Aha, jestem niewidzialny. Mogę sobie biegać na tym.
No. Dobra, ja się cofam. Albo nie, w sumie wezmę sobie kuriera.
Nie da się jakoś szybko tych wszystkich klonów zaznaczyć?
No, masz przecież, możesz zaznaczać jak w, nie wiem, w Warcrafcie. No.
No, ale ja się pytam, czy się nie da.
Co on robi?
Jaki oklep. <laughs>
A, to też opuścił grę. Dobra, stąpik. Opuścił grę, opuścił grę.
Ty, disconnected. No.
Zgaduję, że oni już chyba mogą, no, można, mogą opuścić.
Tak.
O, o, nie chcę.
Bije się tam.
Wiem. No, nie ma blisko.
Strasznie często tutaj wychodzą.
No, strasznie dużo liverów. Ale wiesz, wydaje mi się, że w LoLu na takim tym poziomie malutkim też ludzie wychodzą.
No, no pewnie tak. No jakby mieli jeszcze, wiesz, tak bezpieczne wychodzenie, to jeszcze częściej by wychodzili.
No, no, no. Dokładnie.
O, leci znowu ten ziomek.
A, wow.
A, on biegnie przed siebie? Nie. Nie mam many na nic.
No, no ja też właśnie. O, zabił cię, no.
O, padłem. Dawaj, walczcie moje klony.
Też padnę.
Czemu nie zadajecie damage'u?
Ej, o, dlaczego się cofałem do niego? Dziwne to było.
Gońcie go klony. Macie całe zero damage'u. Lol. Ja tu miałem trzy tysiące golda w ogóle nawet. Jeszcze straciłem. Nie wiem, ile się to traci? Procentowo czy?
A, chyba, nie wiem, nawet musiał, nie wiem. W sumie dobre pytanie.
osiemset pięćdziesiąt. Double kill. Dobra, co to robi? Purge target unit, removing buffs, slowing.
Ej, halo, tutaj.
Hmm? To jest?
No nie chcę mi oddać przedmiotu, co jest? No, oddał. Głupi kurier. pięć na dwa, poważny mecz. Dobra, bo pójdźmy midem, skończymy to i tyle.
dwanaście jeden ax.
Co za...
G G.
Pewnie jakieś smurfy. Wow, wow, wow.
E, bociania.
Fajne to było.
What the fuck?
Stunuję. Jak będzie trzeba, to dam ulti jeszcze.
Dawaj, przerzuć. Albo no.
A, nie trzeba chyba.
Sięgnął.
O, nie trzeba.
Chyba? Jest.
Zastanawiam się, czy mogę dać ulti na swojego. Co to jest? jeden zero. A, to jest ten alchemista. To jest na zasadzie, że a ładujesz tam stuna, bo od pięciu sekund i tak długo jak go, wiesz, będziesz ładować, no tyle będzie stun, ale jeśli nie wykastujesz nikogo, to ty dostaniesz tego stuna na siebie.
No. <laughs>
No, fajny mechanizm. Niektóre mechanizmy skille są fajne w tej grze. Ursa, o, to, no, Ursa zabił tego Roshana. No to jest tam ten mechanizm.
Fuck.
Boom. Oh, Nage.
Są tu asysty? Są.
O, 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 coś mi przewaliło, ale nie wiem co. Stunuję go. Zaraz go zultuję, jeśli będzie trzeba.
On się zrespi z tego.
No, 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 no. Zastunuję go zaraz. Bo stun leci. Dobra, najsik.
Nie, padam od turetów. Oba mnie fokusują. O, nie padłem.
Czemu nie dostałem żadnej ten... Asysty? Co to ma być to cholerci? Nie, dostałem. Chyba, nie wiem. Co to jest?
To jest ten Goldi levele tak...
Wo, wo, wo.
Goldi levele tak dziwnie lecą, że się zawieszam cały czas.
Co to było? No. <laughs> tysiąc siedemset.
Nie pobieram tego.
Ciekawe to, co to zrobił.
Aha, spoko item. Grubo trzeba na niego hajsu wyfarmić. trzy dwieście i się nie składa z niczego.
Aha. Mm. To są te w ukrytym sklepie chyba, nie?
Ten jest akurat... No, ten jest ukryty.
Mm. No i tak sobie zachomikuj niekiedy trzy tysiące.
No, powodzenia.
<laughs> Ciężko. Pam, pam, pam. U, chyba nam Mirena padnie. Ta Mirena też jest całkiem fajna. Ma... Wysyła coś jak Ashe ulti.
No.
Takiego arrowa. I wiesz, im dłużej leci, tym dłuższy stun jest. No i chyba maksymalnie jest tam chyba z cztery sekundy, tak mi się wydaje, aczkolwiek nie jestem pewny. Zaraz go zestunuję. No, chyba to nie będzie potrzebne. Ulti tam? No, nie mogę. Stunuję Feniksa.
No, jakiś... No dobra.
Feniks, Feniks.
Jaki to... Ja, jaki ja mam zasięg w ogóle z tego, nie?
No. Boom. Leci stun, zabij. Super. Ale czemu to się leczy?
Kto?
No patrz, jak bije raksy. O, teraz już nie.
O, no. Może zwykły regen.
Ale to był taki duży. Albo może ja miałem taką obrażenie w sumie.
To Q ode mnie ma chyba jakiś dalszy zasięg niż jest pokazane.
Co? Hmm.
To jest strasznie daleko. Sięgam. What the fuck?
Stunuję.
On się zamienił?
Untargetable, coś jak... Nie wiem. Dlaczego to <laughs> porównać nawet. Jak... To jest stylu Lissandry? Ulti na siebie?
Aha. Też zadaje damage wszystkim?
No, no, no. Chyba dobre porównanie, tak myślę.
Tylko że można go bić wtedy.
Nie, nie można było. Można było?
Biłem tu jajko normalnie, no. Przecież jajko go rozwalił.
Aha, to ja nawet... A, no chyba, że tak. Nie zobaczyłem. No, też wyszedł. Hmm. Ale jak można opuszczać grę, no to czemu by nie w sumie.
Takie perfidne G G.
<laughs> Close game, lol.
Nie. No, dobra.
No, czeka, trzeba poczekać na miniony.
No, jeden został tylko, co siedem sekund się respi.
No, ten Ursa. Heal.
O, jaki heal.
No. I am the support. Stunuję. Ultuję. O, zultowałem ciebie, czyli mogę też sojuszników. Dawać nie idzie.
Dziwne, ta gra jest tak, jakby mi nie, nie zapisywała ustawień.
Dziwne. G G. Ciekaw jestem, jak są te itemki. Te czy one są coś warte na tym markecie. Tak samo jak w tym, jak w C S ie.
W C S-ie? No pewnie tak.
No.
I fuck, jedenaście do poziomu. Nie, mniej, siedem do poziomu.
dwadzieścia pięć punktów kompendium. Co to za punkty? Prezent powitalny?
To on tam dostał chyba, nie? To są te, co, co level dostajesz, bodajże, te prezenty. Nie wiem, czy to otwierałeś.
A może, no, no otwieraj, otwieraj. Czekaj, ze dwa. I tyle. Kurczę, stąpik, tylko że jak mówiłem, sporo tutaj liverów się kurczę spotyka na tych niskich poziomach. Więc trochę to takie ma takie mało zachęcające, wydaje mi się, do gry. Że jak wiecie, chcecie sobie zagrać fajną gierkę, a tu czterech gości ci będzie z drużyny, no i co możesz zrobić? Nic nie możesz zrobić. Ale fajny jest ten system, że można sobie wyjść z tej gry bez żadnego jakiegoś tam mm, wiecie, jakieś tam kary czy czegokolwiek. To jest fajnie zrobione. Więc to mi się tutaj całkiem, całkiem podoba. Dobra, tyle na dzisiaj. Na ten odcinek. Dzięki za oglądanie i trzymajcie się. Pa, pa.